Jak długo oligarchia na Ukrainie będzie miała z tego korzyść, to dobrze. Jak korzyść się kończyć, niedobra jest. Tylko spokojnie, Polacy, to tylko ukraińska prawda. Witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Strojniak, jak zawsze obiektywnie. Szanowni Państwo, mamy to. Niestety noworoczny cios w twarz prosto od naszych braci ze wschodu, którym żeśmy tak ofiarnie jako Polacy pomagali, wysyłaliśmy im paczki, opiekowaliśmy się ich rodzinami na nasz koszt. Wszystko kosztem nas i naszego dobrobytu, naszego spokoju, tego, że z Nowym Rokiem odczuwamy coraz wyższe koszty życia. Szanowni Państwo, nie uszanowali tego teraz Ukraińska Prawda, tak zwana ich gazeta, będzie już zaczęła kampanię zrzucania na Polaków winy za porażkę na ich froncie, o dziwo wschodnim froncie. Inaczej, inaczej nam się podaje, że to jest tuż przy granicach z naszym krajem. Jak to się odbywa? Szanowni Państwo, zwróćcie uwagę na pewien dziwny paradoks, że ich działania były aktywne do czasu, kiedy mieli wprost korzyści finansowe, a korzyści finansowe mieli właśnie ze sprzeniewierzania darów, które tam były wysyłane. Korzyści finansowe mieli do czasu, kiedy bezkarnie u nas sobie pobierali wszelkie datki, dotacje i inne afirmacje wynikające z naszego dobrego serca i wysyłali tam, oczywiście pod pretekstem, że to wszystko działania na wsparcie zbrojne, bzdura. Większość deklarował, że dzięki temu sobie remontuje, buduje i, i naprawdę ustawia się we własnych majątkach tam na wschodzie. Jeszcze co ciekawe, zauważcie, że dary są sprzedawane w ich sklepach, dary, które powinny być na froncie rozdawane żołnierzom, żeby nie byli głodni, żeby walczyli, Dary, które powinny być rozdawane za darmo ludziom, którzy tam mieszkają i muszą niestety mieszkać, bo nie stać ich było na przyjazd do Polski, a do, na przyjazd do Polski i innych krajów, które ich przyjęły, a Polska przyjęła najwięcej. Stać było niestety, ale tych, którzy mieli mnóstwo forsy. Więc wspieramy tych, którzy po prostu w jakimś momencie zaczęli stękać, że mają nie ten poziom życia, do którego byli przyzwyczajeni. Do, akcja była też jeszcze aktywna do czasu, kiedy ich Darknet, czyli ogólnie Darknet, tak, opiewał w rozmaite oferty sprzedaży tego, co żeśmy wysyłali ofiarnie, jako jeszcze zdatne do obrony. Co jest zaskakujące, ci ludzie, jak się zorientowali, że już nie będzie z tego korzyści, nagle zdają sobie sprawę, że już front się załamał. Jednak demagogia mediów nie jest prawdą, że Rosja upada, nic podobnego, Rosja jest naprawdę silna i będzie tam dyktowała swoje warunki. Nasz problem polega na tym, że oczywiście ludziom pomagać trzeba było i żeśmy to zrobili, ale durny rząd i niestety obawiam się, że będzie tego kontynuacja. No, położył naszą, na szale nasz kraj, nas wszystkich. Nie widzicie w tym analogii działań przed drugą wojną światową? Polska jeszcze ma szansę się uchronić. Zróbmy to, co trzeba. Wiara Poznania nie poddaje się.